Hej, to Aitra. Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w 15. odcinku poradnika do gry Anno. Dzisiaj zajmiemy się dalej Nowym Światem. Zerkniemy na potrzeby luksusowe naszych mieszkańców i rozpoczniemy produkcję bawełny. Potrzeby podstawowe mamy już zaspokojone i widzimy, że możemy mieszkańców awansować. Na razie jeszcze o awansie nie myślę, zerknijmy na potrzeby luksusowe. Potrzebą luksusową jest kapliczka. To akurat żaden problem, bo wystarczy, że po prostu ten budynek postawię. Zobaczmy, jaki on ma zasięg. Widzimy, że zasięg ma całkiem niezły. Zasadniczo mogę to postawić z tej strony i najwyżej z drugiej postawię drugą. Teoretycznie chyba nawet mogłabym tak zrobić, żeby zaoszczędzić miejsca. O, widzicie? I teraz, <clears throat> tak, kapliczka postawiona, sprawa jest prosta. Zobaczcie, że drugą potrzebą luksusową jest rum. Z rumem jest o tyle ciężej, że do produkcji rumu potrzebuję trzciny cukrowej, a trzciny cukrowej nie mam na tej wyspie. Trzcinę cukrową mam, o, na tej wyspie. Tutaj na tej też mam? Na tej nie mam. Czyli mam na tej wyspie. A, tu nasz stateczek dopłynął i zajmiemy sobie
Before you expand again, remember what we said, all right?
tą wyspę. Zobaczcie, że ta jest też ładna. Ha! Dobra.
Hold your horses, or you'll need bend her heads in the
Wyślijmy statek do Starego Świata i zajmiemy tą drugą wyspę również. Zajmujcie wysp w Nowym Świecie ile tylko się da, bo potem, jeśli tego nie zrobicie, będziecie narzekali na brak wszystkich towarów z Nowego Świata. Im więcej wysp w Nowym Świecie macie, tym lepiej dla Was. Ekspedycja powróciła.
The world's oyster opens.
Zobaczcie, że przywieźli nam 3 zwierzątka do zoo. Dobra, no to teraz spróbujmy wysłać ekspedycję, a może misję ratunkową.
Good captains respect the sea, fear it.
Dobra, teraz który to był nasz statek? To był chyba ten. Potrzebowalibyśmy rzemiosło. Nic nie mam.
Please, we take any help we can get.
Dobra.
Tell no one.
Nic nie mam, więc na razie anulujmy to.
Zrzućmy wszystkie przedmioty i zobaczmy, czy coś nam się uda kupić, co by nam pomogło z rzemiosłem. Więc popłyniemy tutaj. Spowolnijmy jednocześnie trochę grę, bo widzę, że zaczynają się tutaj dużo rzeczy dziać. Przyjmijmy zadanie od Beryl.
I will lay the job on me regulars if you have. It's a simple business, see.
Mamy wyłowić szczątki, a w Nowym Świecie zadanie dostaliśmy od Izabeli.
Moving to coordinates.
Nie daj się wykryć patrolom. Dobra. Teraz tak, nie daj się wykryć patrolom. Podpłyńmy tutaj.
Unfurl the sail.
A i płynę z tej strony, więc podpłyńmy tu.
On our way.
Dobra. <clears throat> No to tak jak zauważyliśmy, nie ma na tej wyspie rumu, więc będziemy musieli się tym rumem zająć następnym razem, tak, rozbudowując nową wyspę. A tym razem musimy się zająć produkcją bawełny. Tu mamy sporo miejsca. Tutaj widzimy, że są naftowe pola. Starajcie się ich nie zabudować. One będą musiały mieć potem dostęp do brzegu. Tutaj brzeg jest blisko, więc jest ok. Ale ten kawałek tutaj możemy sobie wykorzystać na produkcję bawełny. Nie wiem, czy aż tyle uda mi się tutaj wcisnąć. Zaraz zobaczymy.
Game saved.
Dobra. Spróbujemy
No fields, no work.
to wszystko ładnie tu wcisnąć.
Come to watch?
Pamiętajcie, żeby wykorzystywać całe miejsce. Nie stać was tutaj na bycie rozrzutnym, jak chodzi o miejsce. Dobra, mamy już tak, mamy już plantację bawełny. Teraz potrzebujemy przędzalnię.
Postawmy również 4 i czekamy, aż bawełna się wyprodukuje. Jak bawełna zacznie się pojawiać, to wtedy będziemy musieli podjąć decyzję, na którą wyspę w Nowym Świecie tą bawełnę sprowadzać.
Your ship has returned from its voyage.
Ok.
Just say the word.
Dobra, mamy już 3 okręty. Stawiamy następne. Dobra, zobaczmy. Czy możemy kupić coś, co nam da rzemiosło. To jest przedmiot do ratusza.
You gained an influence bonus.
Rzemiosło 30. Elegancko. Bierzemy.
Customs and excise, eh?
I to mamy nawigację i polowanie. Trochę mnie to kosztuje, ale stać mnie.
I can finally let
Dobra. Wracam i przygotuję ekspedycję.
Steady her course.
Dobra, przyspieszmy trochę, choć jeszcze nie, poczekajmy. W Nowym Świecie powinien mi statek podpłynąć.
Steer smooth.
Dobra, i teraz przyspieszmy. Jak płyniecie statkiem po takie rzeczy, to przyspieszajcie czas, bo ten statek
Furl the sail.
It takes courage to make a stand.
jest bardziej zwrotny. Dobra, to musimy przewieźć tutaj.
Did it go as planned? One step closer to freedom.
Good and ready.
Dobra. Tu chyba mieliśmy zadanie od Beryl.
Attention for the Admiral. Fleet embarking.
Dobra. Stateczek wrócił. Dobra, załadujmy deski. W razie czego, jakbyśmy chcieli zająć więcej. Ok, i czekamy, aż nasz statek z ekspedycji nam podpłynie tutaj. Widzimy, że zaraz będzie, to wyślemy ekspedycję. Warto raz na jakiś czas się zaopatrzyć w przedmioty, tak żeby wszystkie potrzebne rzeczy związane z ekspedycją mieć ze sobą. Poza tym w przyszłości będziecie mogli wysyłać więcej niż jedną ekspedycję, nic nie stoi temu na przeszkodzie. Ok. Tak naprawdę moglibyśmy wymienić statek i na ekspedycję zacząć wysyłać okręt liniowy.
Coordinates plotted.
Dobra, przekażmy mu wszystko, co mamy.
Stations!
Dobra. I teraz naszym statkiem będzie Gryf. Czyli Gryf będzie płynął na ekspedycję. Alkoholu w sumie możemy sobie wziąć. Dobra. I wysyłamy ekspedycję. Misja ratunkowa.
It's not raining unless it makes your head bleed.
Bierzemy Gryfa. Dobra. Weźmy więcej tego chleba. Ok. I teraz patrzymy. Rzemiosło. Mamy. Polowanie.
Let's put that shady job behind me now.
To weźmy też dyplomację. I ten jeszcze daje rzemiosło. Ale tego nie mogę wziąć.
Then you're as good as your word.
Ale mogę jeszcze wziąć tego. Dobra, 64%. Miejmy nadzieję, że wystarczy. Dobra, mamy zadanie od Williego.
Sail.
Widzicie, że tak naprawdę głównie teraz zadania robię.
Respect the betters. Punctual, please. I do have a pocket watch.
Fleet en route.
Czekajcie. Dobra. Okej, statki płyną. Powoli powinna mi już tutaj bawełna, za chwilkę widzicie, powstaje mi tkanina bawełniana. Zobaczcie, że brakuje mi samej surowej bawełny, więc mogę spokojnie jeszcze dostawić sobie. Nie bójcie się, że przesadzicie z nadprodukcją, bo potem naprawdę tego będzie bardzo dużo potrzebne. Widzimy, że tutaj się już nie dostanę, więc warto mi to poprawić. Ok. Postawmy przestrzeń magazynową, tak żebyśmy mogli mieć jak najwięcej. Gdzieś te magazyny postawmy z boku, choć jeszcze nie będę mogła ich postawić, bo one wymagają cegieł, których nie mam, ale zaplanujmy już je sobie.
Dobra. Okej, zobaczmy, czy wszystko inne jest stabilne. Bananów jest dużo. Pieczonych też. Tu wszystkiego jest na maksa, więc wygląda dobrze. W Starym Świecie. O, zobaczcie, mamy zadanie od mieszkańca.
These fabled lands exist after all.
I fear my plea shan't be heard, a victim of my own satisfaction.
Mamy odebrać znanego kucharza.
I fear I become entitled. I am giddy with gratitude.
Zobaczcie, że jest pożar. Tutaj mamy. Widać, ilość tych remiz jest niewystarczająca. Dobra, zostawmy na razie tak, jak jest. Niech nam to ugaszą. <clears throat> Zobaczmy, czy wszystko w międzyczasie tu się nie popsuło. Alkoholu zaczyna być na minus, więc dostawmy jedną gorzelnię. Dobra. Ubrania są, kiełbasy są. Chleba zaczyna brakować. Dobra.
I wish to found a new kingdom here.
Zobaczmy, jaką ona chce wyspę. A tą samą już może wziąć, tej nie potrzebujemy.
This island is the earthly twin of Tian, the mighty heaven.
My ostrzymy ząbki na tą, więc tamtą sobie może zabrać. Dobra, patrzymy dalej.
A competitor raised a settlement.
Żelaza mi brakuje, zaczyna mi znikać i sztab tych stalowych.
If you're after something unique.
Fleet on the move.
Dobra, ile mam kopalni żelaza wybudowanych? Wybudujmy jeszcze jedną i dostawmy jeszcze jedną, jeszcze jeden piec hutniczy. Dobra, gdzie miałam produkcję uzbrojenia?
Game saved.
Tu mam. Czy mamy taki związek zawodowy? Nie mamy.
To jest piekarnia, fabryka broni i fabryka broni ciężkiej. Ok, widzicie, wpłynęło na fabrykę broni i wydajność plus 20%. I jeszcze miałam jakiegoś piekarza. Pomyślmy, tu mam dużo piekarni, więc warto byłoby tego piekarza gdzieś tutaj wcisnąć.
May we see ye shores again.
Stawiając związki zawodowe, musicie zadbać o to, żeby ich okręgi się nie przecinały.
I'm confident it's ready to go.
Tu jest pól uprawnych. Tak myślę, czy by jakoś tego nie rozplanować jeszcze. Wydanie gazety.
Meat doesn't indeed taste half as bad as they say.
Dobra, potrzebujemy kasy, więc...
Call it a white lie.
Tak myślę, czy by tych piekarni nie przenieść jakoś w jedno miejsce.
Censorship is not always the cranny of the corrupt.
Ah, it's all coming together now.
Tak, to wtedy ten związek zawodowy by ulepszał rzeźników, a z drugiej strony by ulepszał piekarnię. Więc może tak zróbmy. I tu jest chyba jeszcze piekarnia, tak.
Your ship has returned from its voyage.
I teraz do tego związku zawodowego włóżmy piekarza. Tak, i widzimy, że teraz jeszcze piekarnie tak mają zwiększoną wydajność o 40%. Bardzo fajnie. Statek nam wpłynął. To jest ten statek, na który mamy załadowane towary.
A new commission?
I teraz jeszcze tą wyspę zajmiemy. Możemy, tak patrzę, z którego brzegu jest więcej miejsca, z tego chyba.
Steersman?
Dobra, musimy teraz jeszcze tutaj wyrównać, bo trochę nastawiałam rzeczy i mi się rozjechali mieszkańcy. Dobra.
Ship constructed.
Widać, że potrzebuję jeszcze większą ilość, ale już tutaj za bardzo nie mam jak kolejnych mieszkańców stawiać, więc bym musiała
Has my ship finally come in?
zacząć rozbudowywać w tą stronę.
I'd rather thank you than spank you.
Tak, tam już nie będę wciskała na siłę, więc rozbudujmy z tej strony. Dobra, to mi powinno wyrównać. Ok, zobaczmy jeszcze, jak ta wyspa się miewa. Ryby, ubrania, alkohol, kiełbasek jest bardzo mało. Więc postawmy ze dwa rzeźniki. Dobra. Możemy z dwie piekarnie dostawić. Mydła jest dużo, piwa jest dużo. Zobaczcie, że mało jest też konserw.
Paying sail.
Ok, więc konserwy stawiamy tutaj. Raz na jakiś czas musicie sobie zerknąć, co się dzieje. Dobra. I jeszcze postawmy z dwie piekarnie. Ok, to nam powinno ustabilizować. Teraz tak, rozjechali nam się mieszkańcy. Dobra, i musimy teraz tak. Zarówno mieć więcej rzemieślników.
Flap the flag of freedom.
Dobra, to są te kiełbaski, których nam brakuje. Ale zaraz problem kiełbasek powinien się zakończyć.
We lack the requisite materials.
Świnek jest dużo, więc za chwilę powinny się pojawić. Przyspieszmy czas. Dobra, wyrównamy sytuację i będziemy kończyć. Ok, no i kiełbaski powinny się zaraz zacząć produkować ładnie. Mam tu jakieś przedmioty. To jest tylko czasowy. Dobra. Widzicie, zaczynają się pojawiać kiełbaski i
I feel unfulfilled.
tak zaczynają się wprowadzać mieszkańcy do domków rzemieślnika, ale za chwilę jeszcze podniesiemy kilka.
Far be it from me to bank on gossip.
Ok, widzimy, że kiełbaski zaczynają się pojawiać, więc jest ok. <clears throat> Musimy chwilkę poczekać, aż to się ustabilizuje. W międzyczasie weźmy sobie nowe zadanie.
Perhaps you are a dragon a chill already thaws.
Fleet embarking.
Ubrań mi maleje i mąka mi maleje. Dobra.
Fancy making hay while the sun shines? I shouldn't ask. We've all we've ever wished for.
Mamy znaleźć świnie farmerki. Jak widzimy, całkiem sporo ich chodzi. No. No. Jak nie możecie ich złapać, to przybliżcie sobie i zwolnijcie czas.
Keen as a three-legged goat.
Dobra, i idziemy tutaj. Już powinna być sytuacja ustabilizowana. I super. Dobra. Teraz tak, zobaczcie, że bawełny w Nowym Świecie przez ten czas zrobiło nam się całkiem sporo.
You just crossed paths with the Great Wibbly.
Aye.
Tak, zobaczcie, że nam się zrobiło tej bawełny całkiem sporo.
You ennoble your ancestors.
I knew a fella that grew and grew.
Tak?
Only
Więc trzeba by było zacząć myśleć o tym, aby tą bawełnę
Game saved.
przenosić do Nowego Świata. I teraz tak. Bawełna jest potrzebna na tej wyspie, na której jesteśmy w stanie produkować płaszcze futrzane, czyli tam, gdzie mamy futra. Na tej wyspie, to już nieraz Wam mówiłam, że tutaj futra są, ale uważam, że ta wyspa jest troszkę za mała na to, żeby jeszcze na niej produkować skóry.
Ship constructed.
Tak więc ja bym raczej postawiła na to, aby rozwinąć tą wyspę i na tej wyspie zrobić produkcję płaszczy futrzanych. Bo zobaczcie, ta wyspa jest bardzo duża i spokojnie będę miała na to miejsce, tak? Tylko tyle, że na tej wyspie nie mam ziemniaków, czyli będę musiała na tą wyspę sprowadzać alkohol, tak? Więc następnym razem zajmę się rozwojem tej wyspy, tylko po to, żeby na tej wyspie móc potem produkować płaszcze futrzane. Ok, a tak na dzisiaj to będzie wszystko. Dzięki wielkie za oglądanie. Jeśli macie jakieś uwagi, pytania, dajcie znać w komentarzach.
The leaves rustling in the moment of success. My family extends its warmest appreciation.
Życzę Wam przyjemnej gry z Anno i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się, cześć!